Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i dzisiaj, no kurde, miałem wypadek samochodowy, no taki mały co prawda, ale no musiałem iść do mechanika, to jest mechanik Wojtas i on naprawi mi dzisiaj samochodzik. Właśnie, tylko jest problem, przywiozłem mu samochód jakieś 3 godziny temu, nie? On powiedział, że spoko, mała usterka i mi to naprawi w te 3 godziny. Ja tak wbijam tutaj i on mi mówi, że nie ma tutaj mojego samochodu, że już byłem tutaj wcześniej i go wziąłem i teraz go próbuję oszukać. I ja mówię, Wojtas, ty jesteś chyba pijany, nie? Tak powiedziałem, mówię, patrz, słuchajcie, powiem jeszcze raz, Wojtas, jesteś pijany. No i pije dalej, no on ma mnie w dupie totalnie. No i ja nie dam sobie dmuchać w kaszę, bo na takich złodziei to trzeba po prostu taką staroświecką techniką. Po prostu każdy tak robi, trzeba kucnąć przed nim. Nie, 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 nie będziemy mu rozpinać rozporka, tylko walniemy mu łomem w łeb. O tak. I Wojtas warto było pajacować. Tutaj wszyscy, cała ekipa Wojtaza, lol, powiedziałem jakby co najmniej to był Wojtas, ten youtuber. Nie, nie, nie. On nie ma nic wspólnego z kradzieżą mojego auta. Taką mam nadzieję, nie? Ja nie mówię, że nie, ale to na pewno był tamten Wojtas przez S i przez W. Ale dobra, cała jego ekipa dostała tutaj srogi w pierdzie, tylko nie rozumiem, czemu oni walczą między sobą. Wydawało mi się, że to zgrana ekipa takich, wiecie, handlarzy, no jak to czym? No nielegalnymi samochodami. No mój samochód jest bardzo nielegalny dla nich, bo jest mój, a nie ich. I tutaj widzicie, biznesmeni już czekają na jakieś inne auta. Pewnie chcą ukraść też. Kurde, nie pozwolimy na to. Jesteśmy takim dobrym bohaterem. Prawie jak w tym. Jak to się nazywało? No ten film nowy taki, fajny, co się zabijało dużo. Boże. John Wick. Też tam samochód ukradli w tym filmie. I no też załatwił mniej więcej tych ludzi w podobny sposób co ja. Dobra, 9 zostało. Świetnie, szybko poszło. Oddawaj mój sam... Może tam jest? Nie, tam jest jakiś bar. 6 typów zostało. Oni sobie na spokojnie tutaj jedzą. Ja mówię, to jest mafia. To jest mafia. A oni po prostu kradną ludziom samochody i udają, że jest wszystko w porządku. Ty, chyba nawet mi się uda to przejść bez straty HP. Tylko mówię, tak jak wcześniej wspominałem, czemu oni są po prostu tak wrogo nastawieni do siebie? Czemu oni wszyscy tutaj biją siebie nawzajem, kiedy, tak jak mówiłem, to byli kumple. Chyba że oni czekali tylko na jakąś iskierkę. Czekali na iskierkę, żeby po prostu zrobić tutaj Saigon taki przysłowiowy. No masakra, ja nie wiedziałem, że oni tak mogą. Tak kraść samochody. No trudno, wiecie co to jest najgorsze, że tutaj mojego auta nie ma. I no muszę wyjść, no wychodzę stąd. Witam w kolejnym klubie dyskotekowym. Moje poszlaki i moi informatorzy powiedzieli mi, że w tym klubie znajduje się osoba, która ma mój samochód, więc ja poleciałem tutaj, muszę to sprawdzić. Wbijam z buta. Wziąłem ze sobą swoich kumpli, oni kucharzami są i razem z nimi będziemy tutaj po prostu sprawdzali ten klub. Już tam jednego przesłuchują, jak widzicie. On jest głównym podejrzanym, nazywa się Robert. Robert jest głównym podejrzanym. Tutaj sobie tańczą, jak gdyby nigdy nic oni nie wiedzą.
Co się tak naprawdę dzieje, więc oni tam biją sobie tego, Roberta, a ja się zajmę chyba tymi chłopakami. Też tak krzywo patrzą, wyglądają, jakby mogli mieć moje auto. Dawać moje auto, gnojarze, wstrętni. Oj, ojej! Dobra, myślałem, że niechcący swojego kumpla zabiłem. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, jak to mawiają. Jaki tu jest straszliwy młyn. A, dzień dobry, say hello to my little friend. Dobra, pyk, pyk, pyk. No i dobra, ja wziąłem sobie shotguna tutaj. Prawie jak John Wick. Co oni tacy twardzi są? O nie, czuję, że to będzie długa mapka. To będzie długa mapka. <laughs> Chciałem powiedzieć łapka. <laughs> Co się stało z tą bronią? Widzieliście? That was weird. Okej, dajcie mi coś. Może być Mike. Bo na moich statkach robisz za majtka. Zdejmę cię w minutę, man. Bo jestem, kurwa, Minutemanem. Obrałem azymut, wiem, że w pięknym stylu zniszczę scenę. Wbiję w ziemię. Chodźcie tutaj. Co mu się stało z oczami? Widzieliście? Przez moment miał takie białe oczy, jak szatan. Ty, typ, jesteś niezniszczalny. What's wrong with you? Może to on mi zabrał auto. Dobra, mamy maczetę. Panie policjancie, dlaczego pan jest przeciwko mnie, kiedy to miał pan mi pomóc? Oj, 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 karambisti, halo, halo. Na ziemi, Wojtas. Tutaj muszę się nimi zająć, tylko boję się, że... O właśnie, tutaj żyje jakiś ziomeczek. Muszę walczyć. Czemu to przeleciało przez niego? No ja muszę znaleźć tego typa, który mi zabrał samochód. No muszę, po prostu muszę. Nie zdzierżę, bo to był ten maluch. Fiat. Nie pamiętam, jak maluch był. 120... Fiat 120P? Tak? To był maluch czy co? Jezu, zapomniałem. Ja cię kręcę. Fiat... Nie. Nie pamiętam, już nie będę pogrążał. Zapomniałem, jak się nazywał maluch. Dobra. Ukradli mi malucha, tak jak wcześniej wspominałem, i ja nie zdzierżę tego, bo to był przekazywany maluch z pokolenia na pokolenie. Mój wujek nim jeździł, moja babcia nim jeździła, mój dziadek, mój pradziadek, mój nawet pra, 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 pradziadek nim jeździł. I teraz, no wstyd po prostu powiedzieć tak, podejść do dziadka, siema dziadek, ukradli mojego malucha, a raczej twojego. I on byłby bardzo smutny. Katana Man, muszę być bardzo ostrożny. Nie wiem, ilu tutaj ich jeszcze jest, że mam takie lagi, ale bardzo mnie to smuci. Dobra. Kurde, no dlaczego mam takie lagi? Denerwuje mnie to strasznie. Dobra, kozik jakiś tutaj. Haba-dziaba. Haba-dziaba. Co się z nim stało? Widzieliście? To on robił te przysiady. Może dba o formę. Dobra, wal sobie tą kataną. Ja sobie zdążę. Kurde. Cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. Nie, tutaj jest sporo broni akurat, więc to się nie muszę martwić. Wow!
Widzicie moje HP? You know what does that mean? That means. Nieważne, ja już nie mówię po angielsku. Jak mówię bardzo szybko, to potem mam problemy po prostu z dobrym wysławianiem się. Tak więc, jak wiadomo, jeżeli mam tyle HP, musimy wbić 3312 łapek w górę. I wtedy, no to jak się uda, to znaczy, że przeszedłem. O, kurde, to był jakiś bardzo dziwny ten, jak to się nazywa, klub. Nie dość, że muzyka przestała grać, to jeszcze powiem wam, moi drodzy, że tutaj są ukryte shotguny. Ukryte shotguny. Chodź tutaj. Gdzie oni są? Tam jest kilku katanamenów, to nie jest jeden katanamen. Pięciu typa. Gdzie masz głowę? Ziomek! To jest klub zombie! Ale na zombie najlepszy jest paralizator. Na ziemię. Gdzie oni są? Mów, gdzie oni są, zombiku. Tutaj? Sektor clear. Dobra, tutaj. Na ziemię. Wow, wow, wow. Ty też jesteś bez twarzy. Wow, dobra, idę po jakąś broń i tam wracam do nich, żeby ich sklepać po mordzie. Co? Tam katana gdzieś powinna leżeć. Tutaj? Dobra, mamy to. Wow! Było bardzo blisko. Nie lubię, jak nie ma muzyki. Czuję się wtedy źle. Dobra. Okej. Okej. I został ten jeden typ. Jaki on jest niezniszczalny. Okej, nieważne. Właśnie go zniszczyliśmy. Ale muszę powiedzieć bardzo smutną rzecz, że tutaj, moi drodzy, nie było mojego auta. Jest jeszcze jedno miejsce, które wskazali moi informatorzy. Właśnie tam się udamy. Jest to bar. Bar wąsaczy i brodaczy. Magiczne krzesła też tutaj czasami są. No, ja obawiam się, że to faktycznie może być to miejsce. Czekajcie, zrobię mały rekonesans. Sprawdzę, czy możliwe, że gdzieś tutaj jest ukryty to auto. Bo no nie ukrywam, że maluch jest dosyć mały. Może się okazać, że to też nie jest to. Mam nadzieję, mimo wszystko, że to jest tam ta miejscówka. Sprawdzę tutaj. No nic nie ma. Może jakaś chociaż broń, bo ja wiem, że już będę musiał robić tutaj zadymę. Będę musiał ich klepać po mordach. Dobra, a ten? Halo? Tutaj wejdę na górę. No wątpię, żeby na górę brali malucha. Ale warto sprawdzić. Okej, halo? Tutaj jest elita. Co, wiecie, kto najczęściej kradnie auta? Elita! Dawaj mój samochód!
Dawaj mój samochód, jeden z drugim. Gdzie on jest? Mówcie, gdzie on jest. Czemu? Jedliście przed chwilą razem obiad, czy tam kolację i teraz walicie się po mordach, wy jesteście niepełnosprawni jacyś. Naprawdę. Nie wiem, czemu powiedziałem niepełnosprawni. Jesteście pełnosprawni, ale jesteście głupi. Ja cię kręcę. Bo to jest naprawdę aż złe, żeby tak być kumplami przez chwilę, a potem już się nienawidzić. No jak? W czwartek wyzywasz, a w piątek z nim pijesz? Tak się nie robi. Tak się nie robi. Okej, gdzie tutaj jest? Gdzie? O, jest. Pięknie, taborecik śmierci. No chodź tutaj. Pyk. Gitara. Siema. I pyk. Tylko muszę znaleźć coś do bicia się, nie? Co to jest? Papieros. Ktoś tutaj był. Halo. Czy ja tutaj... Policyjne... Policja! Policja, proszę mi pomóc. Ukradli mi samochód. Halo policja. Dobra. Bierę te rzeczy. Ten łom. Czemu powiedziałem, że to jest łom, jak każdy człowiek na świecie powie ci, że to nie jest łom, a ty mimo wszystko powiedziałeś łom na wielki metalowy pręt, który tak na dobrą sprawę jest gryfem. Ech, ja to jestem naprawdę chory na głowę, ale trudno. Musimy znaleźć malucha. No i cóż, jeżeli to nie podziała, to musimy wszyscy napisać w tym, jak to się nazywa? W komentarzu hashtag znajdź malucha. Nie, hashtag gdzie jest maluch. Hashtag gdzie jest maluch. I wtedy może nam się uda. Jeżeli roześlemy to na cały świat. Jeżeli roześlemy to wszędzie, to może się udać. Pod każdym filmem, każdego youtubera. Gdzie jest hashtag gdzie jest maluch. Musimy go znaleźć, bo może inni youtuberzy wiedzą w takim <laughs> razie, gdzie on jest. Jeżeli to nie ja, to może to są oni. Sprawdzimy to, ludzie. I wy, mam nadzieję, że mi pomożecie. Hashtag gdzie jest maluch. Rozpoczynamy akcję, bo czuję. Oj, czuję, że tutaj go nie znajdę. Katana? Nie, to jest kij do bilarda. Dobrze, dobrze. Czy ty żyjesz? Żyłeś, ale już nie. Co to za życie, co nie? Ziomeczku, co to za życie? Pyk, dawać mi to. O, świetnie. Bierę to. To wisło. <laughs> Ale naprawdę jestem jakiś drunk or something like this. Powiedziałem Wisło! Ojczyzna moja. Ha, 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 wiecie. Dobra, dobra. I will shut up. Dobra. O, patrzcie, tutaj zrobili tak fajnie, że to niby jest baseball, a tam piłka do baseballa, a tam obok piłka do koszykówki. Bardzo super, bardzo super. W każdym razie, no, zabiliśmy już sporo ludzi. Czy ktoś tutaj jest w kiblu? Halo? Sektor clear. W tym kiblu może? Bo to damski. Nie, no są pisuary, więc nie damski. Wow! Ziomeczku, z tym harpunem to ty wiesz, co możesz zrobić?
Wiesz, co możesz zrobić? Walnąć się w łeb. Nieźle, nie? Przed chwilą na to wpadłem, to jest aż dziwne. Ja jestem w szoku, że wymyśliłem coś tak epickiego w tak krótkim czasie. Dobra, też bierę harpun i zobaczymy, czy oni się tak będą dobrze bawili. Czy ty żyjesz? Sprawdzę twoje ucho. A ty żyjesz? Sprawdzę twoją głowę. Chyba nie żyje. Czy ktoś tu jeszcze żyje? Halo? Ty? Nie, nie żyjesz. Okej, tutaj nic nie było. Gdzieś tutaj powinny jeszcze wisieć te. O, baseball. Idziemy tam na górę. A tutaj jeszcze chyba nie wchodziłem. Może znajdę tutaj jakąś... Dobra, biorę metalowy pręt, bo wolę nim walczyć. Jest dłuższy. O, Pał Alfonsa. Dzień doberek. Czy tutaj ominąłem? Nie, myślałem, że shotguna ominąłem. Dobra, tam widzicie? Ktoś jest... Został sparaliżowany. Paralizatorem. Musimy coś z tym zrobić. Halo, policja, mieliście mi pomóc. Porażony paralizatorem, a nie sparaliżowany XD. Naprawdę jestem dziś ułomny, ale cóż zrobić? Dawaj mi samochód! Na pewno któryś z was. Hashtag gdzie jest maluch? Dawać malucha. Proszę. Gdzie on? O nie, jest mi zielono. Dobra, 9 zostało typów. I ten, mój wróg numer 1. Już nie żyje. Halo? No chodź tu. Na ziemię. Będę cię kopał po twarzy, aż mi nie powiesz, gdzie jest mój maluch. Mów! No nie powiedział mi, aż umarł. Halo, gdzie może zostać pozostałych 7? Tutaj nic nie ma. Zaraz ich... O, tu są, dobra. Tylko zgarnę jeszcze tutaj jakąś pałkę policyjną i możemy rozpoczynać imprezę. Chodźcie tutaj. No chodźcie. Jabadabadu. 6, 5, 4, 3, 2, 1. I rzucimy w niego mięsem. Rzucimy w niego talerzem. Rzucimy w niego talerzem kolejnym. I umarł. Niestety żaden z nich nie pisnął nawet słówkiem o moim maluchu. Jest mi naprawdę smutno. Ale taki jest los. Pamiętajcie, hashtag gdzie jest maluch i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że do tego czasu go znajdziemy. Trzymajcie się. Pa!